Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam tuniki dzianinowe. Ojej, ale nie bez... <laughs> Jaki zaakcentowałam bez... Dobra, jeszcze raz. Witam serdecznie. Robi się chłodno, więc będziemy otulać się dzianiną. Pokażę Wam dzisiaj moje tuniki. No i co? Wyciągamy z szafy teraz ciepłe rzeczy. Niestety, ranki, wieczory są już chłodne. Dzisiaj było bardzo ładnie, przez tydzień ma być ładniej, ale już mimo wszystko musimy ubierać się cieplej, a najlepiej na cebulkę. I właśnie, ja wykorzystuję do tego moje tuniki. Oczywiście sukieneczki jak zwykle. Ja już powiedziałam, moją ulubioną garderobą, znaczy częścią garderoby jest sukienka. I to jest bezsprzecznie, nie muszę dobierać dodatków do spódnicy, więc ubieram tunikę. Najczęściej ubieram je do getrów, spodni, ewentualnie grubych rajstop. I widzicie, tutaj mam taką kremową, fajną, z golfem. Nie przepadam za golfami, ale ten ma dość jest taki szeroki, więc ewentualnie szale lubię, więc nie mogę mieć tak blisko, blisko szyi, nie lubię takich obcisłych, ale ten jest taki obszerniejszy. Tu ma taki motyw, fajne takie rąby, więc tu jest taki dekoracyjny, no rękawek krótki. I też jest fajna, bo teraz można właśnie ubrać ją samą do grubych rajstop, na tą kurteczkę albo płaszczyk, a w pracy jak jest gorąco, możemy właśnie się nie przegrzewać. A jak będzie chłodniej, to pod to jakąś. Ja myślę, że nawet ta moja sukienka, z którą ostatnio robiłam stylizację, będzie idealna, że na nią właśnie można sobie zarzucić, znaczy ubrać tą tunikę. Moja ulubiona, kochana, już jest stara jak, no nie wiem, już ma parę lat, ale zobaczcie, pierze się idealnie, nic się jej nie dzieje, jest klasyczna. Ja tak jak mówię, no nie mówiłam chyba, ale właśnie lubię rzeczy klasyczne i ja mam je parę lat i wykorzystuję, wracam często, może nie do wszystkiego, ale właśnie do takich sukienek. Tutaj jest właśnie z dzianiny, no prześliczna jest ta sukienka. Ją noszę albo właśnie tak bardziej sportowo, albo można ją właśnie elegancko. Tutaj fajnie ma na ramionach takie, nie wiem, czy widać, takie przeszywane i tu są, pod tym są poduszeczki, takie malutkie poduszeczki, także troszkę podnosi to tutaj właśnie na ramieniu. Ona jest prosta, długi rękaw. Tutaj ja często noszę do tego szeroki pas. A teraz już właśnie wpadł mi pomysł, że pokażę z tą sukienką, z małą czarną. Pokażę, a właśnie ją wykorzystam do następnych stylizacji. I tutaj mam też fajną taką sukienkę tunikę. Ona jest krótka, więc grube rajstopy, getry.
Fajna i już jest sama w sobie jest ozdobna, bo tutaj taki ma motyw i ma nawet elementy błyszczące. Też ją kupiłam no tak 3-4 lata na pewno, albo nawet 5 lat temu. I ona, widzicie, teraz też są modne elementy błyszczące, więc spokojnie można ją ubrać. Tutaj dodatków niewiele, sama w sobie jest fajna. Na wyjście, na zakupy, nawet do kina, a nawet po domu, jeżeli ktoś przychodzi do nas z wizytą, możemy sobie ją spokojnie założyć. No, oczywiście znowu czarna. Ja już mówiłam, że lubię czarne i właściwie jesień, zima to są moje przewodnie kolory. Znowu tunika, sukienko, tunika w kolorze czarnym z Agi. Już drugą już kupiłam, jedną już znosiłam, a drugą sobie kupiłam. Ona jest tak uniwersalny fason i no tak jak mówię, czarny kolor, do tego można właśnie, zmieniam tylko kurtki, płaszcze, ewentualnie żakiet, czy nawet w samej. I tu jakieś dodatki. Fajnie ma takie przeszycia tutaj przez całą długość. Idzie, tu jest odcięta w pasie, wszystko to jest tak jakby taki właśnie taki rąbek. Fajnie jest skrojona. Rękawek też jest taki króciutki, zasłaniający ramiona, z tyłu zamek. I też ma przeszycia. Ładnie się na pupie układa. Tutaj mam następną, fajną, tak jak mówię, to jest takie miłe, strasznie teraz na ten czas, jak tak chłodno, tak się wtulić właśnie w taką tuniczkę. Tą dostałam kiedyś, no też mówię parę lat na imieniny, ale dalej teraz tak modne są, myślę, że wykorzystam i będę w niej chodzić. Ona ma trochę mniejszy golf, troszkę mnie tutaj to pod szyją denerwuje, ale gdzieś tam naciągam jakimś szalem, owijam, żeby to niwelować. I fajne tu ma warkocze takie plecione, taki element ozdobny, podobnie jest właśnie tutaj na szyi. To jest firma, z jakiej to jest firmy? Orsay, Orsay. Też kiedyś dużo, dużo kupowałam w Orsayu, teraz właśnie mniej. Teraz właśnie kupuję w Bershce, w Stradivariusie, jak już mówiłam. Słuchajcie, naprawdę odnawiam swoją szafę. Nic nie kupuję, tylko znajduję fajne, nowe, <laughs> znaczy nowe, znowu na nowo wykorzystam moje stare ciuchy.